Witam. Zaprezentuję moje oświetlenia dyskotekowe, czyli kolorofon sześciokanałowy marki E-Lektron E L sto pięćdziesiąt trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery, kula disco, taśma ledowa ze sterowniki i pilot L T C L X L zero siedemdziesiąt osiem i żarówka inteligentna L E D E dwadzieścia siedem L S C A sześćdziesiąt C C T na Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca. Postanowiłem na tym filmiku pochwalić się moimi oświetleniami dyskotekowymi w domu, jak i poza domem. A jeśli chodzi o kolorofon i kula disco, to można nie tylko w domu, ale i również poza domem. Natomiast jeśli chodzi o taśmę L E D i żarówkę inteligentną, to niestety tylko i wyłącznie w domu, ponieważ taśma L E D jest zamontowana między ścianami medialnymi, a żarówka inteligentna musi mieć ca-, stały dostęp do internetu, do sieci Wi-Fi i do tego jeszcze jest wymagana aplikacja L S C Smart Connect, żeby sterować żarówkę inteligentną. Aplikacja L S C Smart Connect jest dostępna na Androida, czyli w sklepie Google Play i iOS, czyli App Store. Dobra. Teraz, to teraz włączmy kula disco, podłączając do prądu elektrycznego. Podłączamy kulę disco. No i jak widać, od razu się włączył. W tej chwili kula disco teraz wolniej chodzi, bo jest teraz cisza. A jak gra muzyka, to kula disco szybciej chodzi, bo ma wbudowany mikrofon. A teraz włączamy kolorofon tym przy-, włącznikiem. I jak widać, kolorofon się włączył. A tutaj mamy w tym dwa pokrętła, czyli mu-, music i speed. Music to jest, to jest coś podobnego do prędkości tego, tego kolor, kolorofonu, ale z wbudowanym mikrofonem. Natomiast to jest ten pokrętło speed to jest, to, to jest, to jest taka normalna prędkość tego kolorofonu, bez wbudowanego mikrofonu oczywiście.
A teraz taśma LEDowa. W tej chwili mam cały czas, włą- cały czas włączona i jest wybrany kolor biały. A jak robię dyskotekę, to zmieniam tryb z białego na flash na pilocie, żeby kolory się ciągle co chwilę, ciągle się przy-, przełączały. Tutaj wciskamy wcis-, przycisk flash na pilocie. O, widzicie? Tak się kolory co, ciągle zmieniają na okrągło, bez przerwy. A teraz włączamy żarówkę inteligentną. Tą żarówkę. Yy, włączamy tą świ-, żarówkę za pomocą tego przyłącznika, włącznika światła. I jak widzicie, żarówka inteligentna się włączyła. Żeby włączyć tryb dyskoteki, trzeba wejść do, włączyć smartfon. Menu, szufladka z zainstalowanymi aplikacjami. Wejdźmy w tę aplikację L S C Smart Connect. Tu jak widzicie, otwiera się w tej chwili. Teraz trzeba poczekać, aż się włączy ta aplikacja. Poczekamy jeszcze chwilę, aż się załaduje ta aplikacja. Już. Możemy teraz wejść w, tę, w tą żarówkę inteligentną, czyli L S C A sześćdziesiąt C C T. Teraz poczekamy, aż się pojawią wszystkie tryby. W tej chwili mam włączony tryb dyskotekowy. Jak wychodzę z tej aplikacji, to niestety tryb dyskotekowy nie będzie działać, ale wszystkie inne tryby oprócz dyskote-, dyskotekowego to będą normalnie działać, czyli tam na przykład czyli white, color i scenę. A Music Sync to musi być obowiązkowo włączona aplikacja musi być. O, jak widzicie, kolory się ciągle zmieniają w, na tej żarówce inteligentnej. No dobra. No to co? To nie pozosta-, pozostaje nic innego, jak włączyć musicala. Na przykład No Copyright Sound. Oczywiście, tylko i wyłącznie No Copyright Sound. Nic poza tym, bo inne pro-, piosenki znane to niestety są tylko i wy-, wyłącznie prawa autorskie. Dlatego puszczam tylko i wyłącznie No Copyright Sound. No i jak, jak, jak widać, kula disco szybciej chodzi teraz. I jak widać, kolorofon szybciej, to coraz szybciej chodzi. Bo dlatego, że są basy teraz.
Teraz normalnie coraz wolniej ko- kolorofon chodzi, bo dlatego, że bas się skończył. A jak jest cisza, jeśli chodzi o żarówkę inteligentną, to coraz wolniej chodzi ta żarówka inteligentna, jeśli chodzi o tryb dyskotekowy. A jeśli chodzi o tryb, ym, żar-, jeśli chodzi o ta, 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 taśmę ledową, jeśli chodzi o tryb flash, to nawet bez musicala czy bez musicalem na okrągło świe-, na okrągło się kolory zmieniają. Bo dlatego, że nie ma wbudowanego mikrofonu w tej taśmie ledowej. Bo to nie jest sprzęt dyskotekowy tym razem.
Get down, get down to the to the baseline.
Teraz widać, jak coraz szybciej chodzi ta ko-, ten kolorofon. Kula disco tak samo. Też coraz szybciej chodzi. I tak samo jak żarówka inteligentna.
No jak widać, oświetlenie dyskotekowe się ładnie prezentują. Bardzo ładnie się prezentują te moje oświetlenia dyskotekowe, czyli kula disco, kolorofon, taśma LEDowa ze sterownikiem i pilotem oraz żarówka inteligentna. No dobra, to teraz podsumowanie tego oświetlenia dyskotekowego. Kula disco i kolorofon w domu, jak i poza domem. Natomiast taśma LEDowa, kolorowa i żarówka inteligentna tylko i wyłącznie w domu. W następnym odcinku zaprezentuję moje nagłośnienia z potężnymi basami, czyli wzmacniacz z kolumnami, subwooferem, mikrowieża Philips M C M pięćset siedemdziesiąt, głośniki komputerowe dwa jeden Logitech Z sześćset dwadzieścia trzy i głośnik Bluetooth Tronsmart Bang Max. To będzie na następny filmik, będzie na moim kanale się pojawi. Okej, to na tyle. Dziękuję za oglądanie jakże przefajnego odcinka i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów, oprócz hejterów oczywiście. I do zobaczenia. Cześć!